Dzień dobry. I dzień dobry, słoneczko. Piękny wschód słońca właśnie nam się wyłania i daje takie piękne kolory. Cudownie. Pięknego dnia. Ciężki poranek, aż mi trochę głowa rozbolała, ale takich prywatnych, rodzinnych i żadnych tego typu tematów nie będę poruszała na pewno tutaj, więc to zostawiam dla siebie, więc y, coś tam chciałam Wam wcześniej jeszcze powiedzieć, ale z pewnych względów tego nie uczyniłam, ale teraz już mam nową myśl i chciałam Wam pokazać podkład, który mam właśnie na twarzy um, i który miałam wczoraj i który mam dzisiaj, który właśnie testuję sobie od kilku dni, maluję się nim już nie codziennie, ale um, właśnie wczoraj i dzisiaj miałam go. Prezentuje się tak, jak, jestem, jak widzicie. Nie mam nałożonej żadnej dużej warstwy, to jest po prostu odrobina go w sumie roz, rozprowadzona na twarzy. I chciałam Wam bardzo polecić, bo naprawdę to jest genialny <laughs> produkt, serio. Fluid jest oczywiście wegański, nietestowany na zwierzętach i z naturalnym przede wszystkim też składem. Tutaj nie będzie żadnych oblepiaczy, żadnych ciężko zmywalnych silikonów i takich rzeczy tutaj nie uświadczycie, więc bardzo, bardzo polecam. Na twarzy trzyma się, mi się sprawdza super, a oprócz tego jeszcze mam dwa też wegańskie fluidy nietestowane na zwierzętach z dobrym składem, które kupiłam niedawno. Z jednego już raz skorzystałam, rewelacja, ale jeszcze kilka razy się pomaluję i Wam pokażę. Może nawet jutro, no zobaczymy. A jednego jeszcze w ogóle nie używałam, więc też jak przetestuję, to Wam dam znać. Te trzy fluidy to jedne aktualnie z lepszych na rynku, które znam, e, które są właśnie z naturalnym składem, nietestowane na zwierzętach i wegańskie. To są trzy parametry, które kosmetyki muszą dla mnie spełniać, więc jestem bardzo zadowolona, że coraz więcej czegoś takiego powstaje. A najlepsze jest to, że na przykład ten kosztuje grosze, on nawet przez Vivę jest rekomendowany dla wegetarian i wegan. Mm, super. Um, co powiedziałam? Że kupiłam za grosze. Wiecie, ile ja za niego zapłaciłam? dziesięć złotych. To jest niesamowite. On był wtedy co prawda w promocji, ale <laughs> bez kosztuje chyba piętnaście, więc to nie są żadne pieniądze, tym bardziej, jeżeli ewentualnie miałby się Wam nie sprawdzić za dużo, nie stracicie, a naprawdę bardzo warto go przetestować. I już po całym showroomowym dniu, nie wiem kiedy to zleciało, od już dłuższej chwili mamy zamknięte, ale ja zostałam w środku i jeszcze pracuję, ponieważ Daniel ma przejażdżki. Um, Przejażdżki naszą Teslą dla klientów oferujemy właśnie takie. I miał teraz na dziewiętnastą i jeszcze będzie miał na dwudziestą, więc do dwudziestej pierwszej tutaj na niego czekam. Co prawda mogłabym pojechać do domu, ale że mam bardzo dużo pracy, a już jestem jakby w transie <laughs> jej, to mm, tak naprawdę bez sensu mi jest się odrywać. Mogę tutaj poczekać do dwudziestej pierwszej i tak, e, i tak chcę pracować, a poza tym później i tak jeszcze mamy spotkanie, też w sumie służbowe, także dzisiaj skończymy późno. Często tak bywa, że niby przyjeżdżam tutaj na osiem godzin, ale jestem dziewięć, dziesięć. Tak, tak to wygląda. Co, co, co do czego chciałam... A, już wiem. <laughs> Widzicie, zapominam się, że um, to jest film bez cięć i czasami na przykład jak zrobiłam taką przerwę, żeby się zastanowić o tym, o czym chcę powiedzieć, to po prostu sobie wycinałam w trakcie filmu i, um, i kontynuowałam, a teraz ze względu na to, że chcę, żeby to było bez cięć, to muszę starać się tak szybciej myśleć. <laughs> Um, od w pierwszym filmie bez cięć, czyli w poprzednim, przedostatnim vlogu, powiedziałam Wam, że pracuję nad moim planerem produktywności i właśnie go tworzę. Ja jestem, jak ja wyglądam? <laughs> Zmęczoną bardzo. Jestem w trakcie tworzenia właśnie tego planera w Canvie i jak skończę go tworzyć właśnie graficznie, to chcę dać bliskim do przetestowania, do wyrażenia opinii. I na wczorajszym szkoleniu ze strategii sprzedażowych dziewczyny podsunęły mi bardzo fajny pomysł, żeby nie tylko dać do przetestowania ten planer rodzinie, czy tam przyjaciołom, znajomym, ale też dać kilku osobom obcym, ponieważ obce osoby wyrażą tą opinię prawdopodobnie bardzo bardziej szczerą. Oczywiście to nie oznacza, że, nie oznacza, że ktoś bliski może mnie okłamać, ale jednak będzie patrzył też na ten produkt przez pryzmat mnie, a ktoś, kto mnie nie zna, będzie oceniał tylko, tylko ten produkt i to może być bardziej miarodajne, albo przynajmniej takie do porównania tych opinii bliskich z, tym, z tymi obcymi, więc pewnie jak już go stworzę, to zrobię jakąś taką przedsprzedaż i trzy na przykład, albo po prostu rozdam trzy e, planery, tak wstępnie trzy obcym osobom, które zechcą e, z niego korzystać i zechcą właśnie wyrazić opinię w ramach takiego testu. Tak, to taka, e, taka, takie przemyślenie od wczoraj mam i dlatego siedzę i, i cisnę, a myślałam, że to będzie prostsze, ale to tworzenie graficzne w Canvie to naprawdę przy takim planerze, tym bardziej, że żadnego szablonu nie mam, tylko wszystko robię sama, jest dość, no po prostu trudne i czasochłonne. A oprócz tego jeszcze wczoraj Wczorajszy vlog do-, zapublikowałam dzisiaj rano, dzisiaj mamy osiemnastego wrzesień, z siedemnastego dodałam dzisiaj o siódmej rano, e, ponieważ wczoraj wróciłam do domu po dwudziestej drugiej, jeszcze czy dwudziestej pierwszej, ale jeszcze montowałam jakieś tam różne rzeczy, miniaturka i tak dalej. Skończyłam około północy, to już było stanowczo za późno, żeby film, e, publikować, w związku z tym dodałam go, zaplanowałam go na YouTube na dzisiejszą siódmą ra-, na dzisiaj na siódmą rano i, e, myślę, że dzisiejszy vlog też opublikuję właśnie jutro rano. Jest bardzo dobry sposób, bo jak na przykład bym chciała Wam coś powiedzieć tak jak teraz, e, tak jak teraz wieczorem jeszcze, no to już potem będzie za późno, tym bardziej, że często, e, pracuję do późna i na przykład nie mam czasu nawet wrzucić do Premiera, żeby połączyć pliki, e, zmontować film, e, żeby ten film jeszcze w miarę normalnej godzinie został opublikowany, żeby jeszcze, e, żebyście jeszcze nie spali po prostu. Więc lepszą opcją, myślę, będzie, e, publikowanie vlogów z dnia poprzedniego, dnia następnego. Najlepiej rano, bo myślę, że, e, mm, no to zresztą wyjdzie w praniu. Nie będę mówić. <laughs> Dobra, to ja się zabieram do roboty. Dalej. Tak to się właśnie często kończy, że Daniel umawia, y, zazwyczaj popołudniami albo wieczorami, bo tylko wtedy ma czas, y, przejażdżki Teslami. I na przykład teraz jedną skończył i mimo, że jest po dwudziestej, showroom jest zamknięty o godziny ponad, to, em, to jeszcze byłam z klientami, którzy są przy przejażdżce, zobaczyć, e, inne samochody w parkingu podziemnym, bo tutaj w showroomie stoją o tutaj dwie sztuki i tutaj nie mamy też, mo-, mamy model trzy i model S. E, nie wi-, nie mieści się nam model X, z tego względu resztę samochodów mamy i właśnie modele X również w parkingu podziemnym. Jeżeli klienci, klienci chcą obejrzeć, to musimy tam pójść. I właśnie teraz była taka sytuacja, że jakby teoretycznie jest po pracy, a mimo wszystko, em, jakby my <laughs> działamy praktycznie zawsze, cały czas. My się tym zajmujemy non-stop, nie ma praktycznie, em, nie ma znaczenia, że powiedzmy showroom jest otwarty od jedenastej do dziewiętnastej, to jest koniec, tylko tak naprawdę od-, m, odbieramy, mm, telefony od rana, jeżeli jest taka sytuacja, że trzeba przyjechać wcześniej, bo, bo ktoś, e, poprosi, czy z jakichś różnych sytuacji, powodów. Em, też taka jest oczywiście możliwość, tak samo jak teraz, e, Daniel robi przejażdżki po godzinach, ja na niego czekam, e, jeszcze tutaj, <laughs> właśnie zaraz wchodzę, bo już jest zamknięte, więc muszę kluczem otworzyć. Em, I jeszcze jeżeli jest, e, taka potrzeba, to, to też, e, opowiadam dalej o samochodach, przyjmuję od niego półeczkę, tak jak teraz klienci wrócili z przejażdżki, ja pojechałam, poszłam z nimi jeszcze na parking podziemny, e, pokazać samochody, e, inne i, i poopowiadać i porozmawiać. A Daniel pojechał na kolejną przejażdżkę, ja teraz wracam do showroomu i, i działam dalej <laughs> z planerem.
No, tak. Jest po dwudziestej pierwszej. Daniel jeszcze nie wrócił z ostatniej przejażdżki. Już powoli <laughs> tracę moc. Właśnie jestem po rozmowie z moim bratem, który mieszka w Szwajcarii, który ma jutro urodziny, dziewiętnastego wrzesień i, e, i poprosił, zastanawiałam się, jaki prezent um, chciałby z okazji urodzin, bo ja jestem za tym, że wolę raczej kupić albo zrobić, dać, podarować to, co ktoś sobie życzy. No chyba że wiem, co sobie życzy, to nie muszę pytać, ale jeżeli nie wiem, to zawsze wolę zapytać, żeby ten pre- prezent był, yy, posłużył po prostu. I nie wiem, czy kojarzycie, ale e, D J Decks mixtape siedem pre order. <laughs> Nigdy nie kupowałam płyty za czterysta złotych. Jakoś tak, ale to jest podobno jakiś sztos historyczny w, w polskim hip-hopie, więc no, Bartek się bardzo jara. Ja się bardzo cieszę, że mogłam mu sprawić przyjemność, że mogliśmy mu sprawić przyjemność z okazji urodzin. I pozdrawiam braciszka mojego kochanego, <laughs> który właśnie, bo zaczęłam mówić o nim dlatego, że powiedział mi, że te filmy teraz, takie właśnie mówione z ręki, bez cięcia, jak zaczęłam robić, aktualnie ten jest trzecim takim, bardziej mu się spodobały. On generalnie wcześniej nie oglądał moich filmów. Znaczy się, nie, oglądał, ale rzadziej. <laughs> Jednak to było dla niego męczące, jakieś takie tematyczne. To no, gorzej mu wchodziły. A powiedział, że te teraz są super, bardzo mu się podoba i że jest takie flow i to, on to trochę porównał właśnie do hip-hopu, gdzie jest takie prawdziwe, autentyczne, takie jak jedzie, takie jak jest um, tak jak na przykład też czas, czasami jest, e, jak to się nazywa? Jestem zbyt zmęczona. No, że wiecie, że raper wchodzi na scenę, czy tam hip-hopowiec wchodzi na scenę i po prostu jest bez, nie, nie że jakieś piosenki rapuje, tylko bez tekstu, jak to się nazywa? No, jak to się nazywa? No, możecie mi napisać w komentarzu. <laughs> No, ale wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, że to jest takie właśnie w tym momencie. No, ja się cieszę, bo ja też się z tym dobrze czuję. I dużo jest takich przemyśleń, jednak jak się okazuje w ciągu dnia, które można poruszać. I też są bardziej takie błahe, a też jest dużo takich, z których, z którymi, wa- którymi warto się podzielić. A propos różnych sytuacji, rzeczy i tak dalej. A a propos fluidu właśnie wegańskiego, który wam dzisiaj pokazałam, to po całym dniu prezentuje się tak.
No, widać, wiadomo, ale yy, takie już zaczerwienienia na twarzy. No ale nie ma co się dziwić, jest po dwudziestej pierwszej, a malowałam się dzisiaj o koło ósmej, więc no, super, co? <laughs> Fluid za dziesięć złotych. Wegański, nietestowany na zwierzętach i z naturalnym składem. Rewelacja. Jutro myślę, że przetestuję kolejny, który Wam pokażę. I będę Wam polecać w ogóle takie kosmetyki, bo bardzo dużą uwagę zwracam na to, żeby w kosmetykach nie było przede wszystkim krzywdy, czyli żeby nie były testowane na zwierzętach i żeby nie miały w sobie pochodzenia zwierzęcego składników. No i też, żeby nie krzywdziły nas, czyli nie były ze strasznym składem, tylko z naturalnym albo z jakimś delikatnym, który nie powoduje większych szkód. Bo z tym jest bardzo ciężko niestety na rynku. Ja robiłam bardzo duże porządki w szafie, wywaliłam w, ku-, w kuchni, w łazience. Wywaliłam większość kosmetyków, pozmieniałam i nie kupuję już żadnych takich śmieci, bo nazwijmy rzeczy po imieniu śmieci, to są śmieci. Ale to może o tym jeszcze też na pewno więcej powiem kiedy indziej. Wyjechaliśmy z showroomu i jest ze mną już Daniel. Jest godzina dwudziesta druga. Teraz jedziemy do Złotych Tarasów podładować samochód, bo jest potrzebna <laughs> pełna bateria. I jedziemy coś zjeść, bo już jesteśmy głodni, chociaż dzisiaj zamówiłam sobie właśnie... Chciałeś coś powiedzieć?
Yy, Chciałem powiedzieć, że jedziemy do Złotych Tarasów, bo jest tam co jeść. W odróżnieniu do Superchargera Tesli, który jest w hotelu Regent, gdzie nie ma w okolicy praktycznie nic.
Tak.
Ani sklepu, są jakieś restauracje, ale takie bardziej pubowe niż jedzeniowe.
Mm.
Dlatego jedziemy do Złotych Tarasów na strefę restauracyjną.
Tak.
Ambitnie.
<laughs> Bardzo. A ja chciałam powiedzieć, że właśnie yy, tak jak wczoraj, w wczorajszym vlogu wspominałam, yy, zazwyczaj zamawiam sobie obiad w pracy yy, i nie gotuję w domu, ale czasami gotuję, ale <laughs> no, jestem tak zmęczona, że się tak mieszam po prostu. Generalnie dzisiaj chciałam powiedzieć, że zamówiliśmy to jedzenie w pracy i jadłam jedzenie, obiad w pracy, ale jesteśmy już tak głodni, bo już jest po dwudziestej drugiej. A jeszcze musimy coś tam ogarnąć, więc mimo normalnie o tej godzinie bym nie jadła, ale muszę trochę się posilić. Właśnie przeczytałam informację, że Senat przegłosował zakaz hodowli zwierząt na futro. Tak się wzruszyłam. <laughs> Chciałam wam powiedzieć tę informację, bo to jest niesamowite, że w naszym kraju udało się coś takiego. To oznacza naprawdę uratowanie życia milionom zwierząt. Tak się cieszę, że to się udało i, i bardzo walczyli przy tym, walczyły przy tym Otwarte Klatki i, i Fundacja Viva i, i naprawdę są rewelacyjni.
I chwała wam wszystkim ludzie, którzy też w tym uczestniczyli, którzy podpisywali wszelkie petycje, robili cokolwiek na, na rzecz praw tych zwierząt. Jesteście wielcy, pamiętajcie. Dobro zawsze zwycięża. Dochodzi godzina dwudziesta trzecia i... O Jezu, już mogę sobie zdjąć. I e, okazało się, że w Złotych Tarasach jest, są już restauracje zamknięte i wylądowaliśmy w McDonaldzie przy dworcu. Także mi zostały tylko frytki, które właśnie Daniel przyniósł. Jak i smacznej kolacji dla mnie. Dziękuję. Kończę już na dzisiaj, już nie będę dzisiaj nagrywać. Zobaczę, czy dzisiaj uda mi się zmontować. Myślę, że tak czy siak obejrzycie to jutro. Na pewno, bo już za godzinę kończy się doba. To co? Dobranoc? Smacznego i dobranoc. <laughs> Cześć!